A w moim sercu gra symfonia, kolory tańczą w rytmie euforii. Echo wspomnień w blasku nocy, każda nuta to krok ku wolności. Pod niebem pełnym marzeń, gdzie dźwięki szepczą moje imię. Czuję, jak wiruje świat, zagubiony w kalejdoskopie lat. Kalejdoskop dźwięków tu i teraz, melodia życia rozbrzmiewa w nas. W każdym akordzie odnajdę siebie, w tym śpiewie chcę być wiecznie młodym dzieckiem. Wspomnienia śpiewają w deszczu, każda kropla to nowy sens. Uśmiechy ukryte między wersami, przeszłość żyje w naszych marzeniach. Pod niebem pełnym barw i snów, zatańczmy razem pośród tych tłumów. Czuję, jak wiruje czas, zagubiony w kalejdoskopie lat. Kalejdoskop dźwięków tu i teraz, melodia życia rozbrzmiewa w nas. W każdym akordzie odnajdę siebie, w tym śpiewie chcę być wiecznie młodym dzieckiem. Niech ta muzyka poprowadzi mnie dalej, światło migocze jak gwiazdy na sali. Radość unosi się jak delikatny wiatr, jestem wolny z każdym nowym startem. Kalejdoskop dźwięków tu i teraz, melodia życia rozbrzmiewa w nas. W każdym akordzie odnajdę siebie, w tym śpiewie chcę być wiecznie młodym dzieckiem. Kalejdoskop dźwięków, o tak. Nasza historia nigdy nie zgaśnie już. Mój świat pulsuje każdą nutą, za rękę chwyć mnie i tańczmy znów. W tym śpiewie chcę być wiecznie młodym dzieckiem.
O ta, nasza historia nigdy nie zgaśnie już. Mój świat pulsuje każdą nutą. Za rękę chwyć mnie, tańczmy znów.